Witam, z tej strony Telo. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak zapisać sobie własne I D na TeamSpeaku trzy. Takie I D kiedyś może się przydać, kto wie, może dysk Wam się spali, bądź będziecie musieli wykonać szybkiego formata bez możliwości skopiowania wcześniej danych. To gdy zainstalujemy sobie właśnie aplikację TeamSpeak i załadujemy to I D, które wcześniej zapisaliśmy, będziemy mieli wszystkie uprawnienia. Tak więc zaczynamy. Wchodzimy do zakładki Settings, Identities, ewentualnie kombinacja klawiszy kontrol I, jak tu jest właśnie widzicie. Wybieramy sobie I D, ja na przykład wezmę T L kropka P L, właśnie no to moje, na którym się teraz znajdujemy. Dajemy eksport, na przykład do moich, do, do pulpitu, przepraszam. I piszemy na przykład Main I D, dajemy zapisz i dajemy OK. Wchodzimy sobie na pulpit i tu widzimy właśnie to I D. Powiedzmy, że wykonaliśmy formata i teraz musimy jakoś te ustawienia przywrócić, tak? Nie ma problemu. Wchodzimy w Settings, Identities, kontrol I ewentualnie. Dajemy Import, Pulpit, wybieramy właśnie Main I D, otwórz i mamy T L P L jeden. Dziękuję za y, obejrzenie mego tutorialu. Zapraszam do subskrybowania na mój serwer, zapraszam. Tu macie adres podany nawet, T S trzy T L kropka P L. Jeśli macie jakieś pytania z zakresu TeamSpeak trzy, nie ma problemu, mogę Wam odpowiedzieć na te pytanie. Zapraszam. Dziękuję za uwagę. Dziękuję za uwagę.